Dzień dobry. Witam widzów w dzisiejszym odcineczku. Biorę mojego iPhone'a. W co by się dzisiaj ubrać? Dobra, może najpierw się idę wykąpać. Dobra, umyję sobie jeszcze na szybko zęby. Teraz mogę sobie wyjść. Dobra, teraz się ubierzemy. Mogę się dzisiaj ubrać taki bardziej ficik taki stylowy. Takie coś. A można powoli, trzeba będzie powoli kurtkę też sobie kupić, bo jest trochę, no już jest coraz zimniej, no i trzeba się w kurtkę wyposażyć. No ale dobra, mamy dopiero październik, więc jeszcze troszeczkę czasu mamy. Dzisiaj się umówiłem na spotkanie z Wlorixem. Będziemy świętować moje urodziny, ponieważ za niedługo mam. No, tutaj mam ciasto przygotowane, tam też w ogóle stołu nie przygotowałem, więc będę musiał przygotować. Co dzisiaj sobie zjeść na śniadanie? Kawałek kurczaka sobie zjem. Ale dobra. Dobra. Zobaczę, co tam w lodówce. No nic ciekawego. Już wodę z basenu tu też spuściłem, żeby Wlorix chyba do sklepu pojechał. Właśnie a propos sklepu, też muszę do sklepu pojechać. Więc zakładam buty i idę do mojego auta i jadę do sklepu. A Wlorix, co Wlorix robi na tego? Albo do Lidla, nie wiem. Dobra, już dojeżdżam. Tutaj już jestem bardzo bliziutko, zaraz będzie widać. Biedronka nie ma parkingu, to jadę do Lidla. Dobra, parkuję. I teraz w ogóle chyba nie wiem, czy sobie psa nie zaadoptować. Już w następnym odcinku. Dobra, mam już tutaj podstawowe rzeczy kupione. Na imprezę, w którym stół i krzesła, wodę i talerze. O, siema Wlorix! Przy okazji sobie podjadę na stację benzynową zatankować. Podjeżdżamy. Siema Wlorix!
Kurde.
Co ty żeś zrobił?
Siema.
Co ty żeś tu zrobił?
No nie, no nie wiem.
Dobra, poczekaj, ja muszę iść zapłacić.
Ja przyjechałem
Dzień dobry, kartą.
po paliwo.
217 zł? Dobra, kartą. Daj, ja ci zatankuję.
Dobra, dobra, tankuj.
Zatankuję Wlorixowi do pełna.
Dzięki, mordo. No i teraz to można jechać.
No, w ogóle pamiętaj, żeby dzisiaj na 15 do mnie przyjechać na urodziny.
Dobra. Albo mogę teraz do ciebie wpaść.
Teraz nie, bo teraz mam innego.
Kurde no.
Teraz muszę sobie psa ogarnąć.
No kierownica mi się krzywiła.
Dobra, dzień dobry. Jakiego ty?
Kierownica mi się trochę skrzywiła.
No to nie wiem, którego pieska. O, siema!
No siema, siema.
Siema, siema. Chyba biorę pieska od... Dobra, biorę obiego.
Siema, Obi, jesteś też mój.
Ja se przyjechałem. Ja przyjechałem do ciebie.
I teraz jak go wziąć do chaty, bo jestem autem. Dobra, po prostu robię tak i on się powinien do mnie tepnąć. Skorzystajmy z tego, że to jest Minecraft. Niech Obi będzie wiernym pieskiem i niech się do mnie tepa, no właśnie. Dobra, postawię sobie tutaj auto. Siema, Obi. Obi, chodź. Chodź, Obi. No chodź, chodź. Obi, chodź, chodź. No chodź. Chodź, mój towarzyszu.
<laughs> Dobra.
No, ktoś mnie dzwoni chyba. Halo?
To... No siema.
Siema, siema.
Chcesz może wyjść, chcesz może gdzieś wyjść na miasto?
Nie mogę, muszę tą imprezę przygotowywać. Pamiętaj, że o 15 u mnie, czyli za półtora godziny.
Dobra.
Dobra, no to nara.
No to mogę wpaść do ciebie.
No dobra, to dawaj, przyłaź.
Nara.
Nara.
Nara. Ty.
Dobra, już rozstawiłem stół. Teraz biorę talerzyki. Położę talerze. No to teraz tak, może zamiast wody, to tutaj dam ciasto. Tutaj dam wodę. Tutaj dam kurczaka. O, już worek jest, to teraz szybko rozłożę. Dobra, już. Siema!
Siema.
Sorry, że musiałem czekać,
Siema, mogę wpaść?
musiałem przed ciebie otworzyć. No oczywiście, że tak, przecież cię zaprosiłem, nie?
No tak.
No.
O, jest ozdobione wszystko.
Ta jest. No a nie biegaj po stole. No tutaj w kuchni trzeba będzie tego potem posprzątać. W ogóle chodź tego, bo ja ci mojego psa pokażę. Bo ja mam psa, zaadoptowałem. Poczekaj, będę musiał, odłożę tylko sobie wodę.
No. Widziałem, jaki ładny. O, a tu jest wyjście na balkon.
No, będziemy mogli tego sobie tu potem posiedzieć na balkonie. Rowerem przyjechałeś? Ja to tam. Dobra. To chodź, to zaczniemy imprezę.
Nie no, ładny.
Chodź, to tam będzie 100 lat i tak dalej.
O, impreza.
No, dobra.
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 Nagrywam.
Dobra.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dobra, już 3 godziny minęły już. O, no, to...
O, ale się obżarłem.
No, ja też... Dobra, chodź, jedziemy się przejechać moim autem.
No, twoim?
Dawaj, chodź. Dawaj moim autem, dawaj, robię tego, dobra.
No, ja tutaj... Dobra, wsiadam.
Dobra, wyjeżdżamy. I gdzie jedziemy?
Tylko potem, nie wiem, może pojedziemy sobie obczaić szkołę.
Dobra, dawaj, jedziemy do szkoły, to tam. Jedziemy do szkoły, bo ja też mam tak zaoczne.
Jak się zmieniła.
W ogóle też był podobny remont szkoły, więc zobaczymy, jak się tam zmieniła. Będzie ciekawie.
No, dokładnie.
Tu mamy piękną galerię. W ogóle słyszałem, że będą hotel budować w naszym mieście, więc będzie bardzo fajnie.
O kurde, serio?
No, więc widzowie będą mogli przyjeździć do naszego miasta i zwiedzać.
Dobra, dawaj, chodź.
Dobra, obczajmy sobie szkołę.
Dobra, dzień dobry.
Wow.
No.
Dobra, stołówka jak się zmieniła?
Nie, stołówka się nic nie zmieniła, nie?
Stołówka...
Tutaj jak śpiewałeś, no.
O, czekaj, czekaj, widzowie, pamiętacie to w trzecim odcinku? Dziękuję, widzowie, że przyszliście tutaj słuchać mojego koncertu.
W drugim odcinku.
Nie mów do mnie mała, bo na mnie to nie działa. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie, oj tak ładnie, ładnie. Bujaj się tak ładnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie.
Dobra, ej, w ogóle chodź, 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 chodź. W ogóle widzowie.
No, widzowie.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Bo widzowie, jak wiecie, albo nie wiecie, wypuszczamy drugą piosenkę. Wypuszczamy drugą piosenkę, tak moją z Wlorixem. I jak chcecie, bo teraz wpadłem na pomysł, może byśmy zrobili kiedyś koncert minecraftowy, bym był ja, Wlorix i byśmy śpiewali nasze pioseneczki, nie? I byłoby zero komputera na tydzień albo dwa, uczyć się ciągle na te sprawdziany, zero komputera na tydzień albo dwa, na tydzień albo dwa.
Dokładnie. Na te sprawdziany. Zero komputera na tydzień albo dwa.
Dobra, chodźcie.
Minecraft miasto, podróż bez końca.
Dobra, chodź. To chodź zobaczyć salę komputerową, Wlorix, chodź.
Dobra, dobra, już idę, idę, idę.
Uuu, nieźle.
Ło.
No, tutaj widzę, się trochę zmieniło, elektronika przebyło. Komputery w końcu wymienili.
No, a tutaj klasa.
Klasa, ale to nie nasza, chodź do naszej klasy.
Uuu.
Chodź do naszej klasy, chodź do naszej klasy.
Dobra, do naszej. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie shortsy ze szkoły.
Tak jest. Dawaj, chodź do naszej klasy. No tutaj w ogóle też będzie sala gimnastyczna kiedyś. Dobra, jedziemy już do domu.
No, tylko po drodze muszę rower wziąć, bo przyjechałem rowerem do ciebie.
Albo dawaj się jeszcze... Dawaj, jeszcze się gdzieś przejedziemy.
No dobra, dawaj.
Przejedźmy się na stadion.
O, na stadion. No tak, bo w poprzednim odcinku stadion zbudowaliśmy.
Byliśmy na meczu. Tak, byliśmy na meczu, nie?
W poprzednim odcinku byliśmy na meczu. Było to na moim kanale, także wbijajcie do mnie oraz subskrybujcie, ponieważ wbijamy 500 subów już za niedługo.
Na moim kanale, na moim kanale! Tak, nie no, subskrybujcie nasze oba kanały, obydwo, sorry, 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 sorry.
No. Kurde.
Obydwoje staramy wbić 500 subów, naprawdę mnie podziękowałbym bardzo, gdybyście kliknęli ten czerwony przycisk pode mną, a potem weszli w link w opisie, na którym jest napisany kanał Wlorixa, weszli na kanał Wlorixa, no i
No.
No.
zasubskrybowali jego kanał.
Wbijajcie na nasze Instagramy.
Linki w opisie.
No, do naszych Instagramów.
W ogóle wykupiłem nam zwiedzanie tego stadionu, więc no, sobie trochę pozwiedzamy. Ze mną jako przewodnikiem, bo ja budowałem ten stadion, więc no. Dzień dobry, wycieczko.
Dobra.
Dzień dobry, wycieczko. Witam was.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam cię w zwiedzaniu tego stadionu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Chodź. No to chodźmy do szatni. Tu jest szatnia gospodarzy. Tutaj były takie gwiazdy jak Ronaldo w meczu towarzyskim Polska-Portugalia. Tutaj była na przykład gwiazda Robert Lewandowski. No a tutaj mamy szatnię gości, tutaj były już takie trochę mniej gwiazdy, mniej znane gwiazdy. Dobra, no to chodźmy wejdźmy na boisko.
No.
Tak się prezentuje ten stadion w całości.
No. Tam jest, tutaj jest
Tu jest sektor gości. Akurat była niedawno tutaj mecz właśnie Legia grała z nami.
z Legią.
No tutaj był właśnie w tym odcinku, co byliśmy na stadionie z Wlorixem. Tutaj jak widzicie jest nowa trybuna, tutaj będzie kocioł.
No. Tu jest kocioł.
Tu będzie kocioł, tu jak widzicie już powoli zaczynają kłaść siedzonka.
Tu jest kocioł.
Wejdźmy na trybuny, ponieważ te trybuny, te trybuny są tak trochę specyficznie budowane. Są jakby zbudowane tak, że jest tu elewacja i jest to takie kamienne słupy. W ogóle widzowie, dajcie znać, jak wam się podoba ten stadion, bo według mnie jest on bardzo ładny. No i zasługuje chociaż na mocną ocenę 5 na 10.
Według mnie tak samo.
Dobra, no to teraz chodźmy. Już tak naprawdę koniec wycieczki, bo tak naprawdę na tym stadionie nie ma co zwiedzać. Nawet jeszcze muzeum nie zrobiliśmy. Tam na razie jest w budowie, więc nie możemy nawet iść. Chodźmy zobaczyć jeszcze salę konferencyjną. To jest sala konferencyjna, chodźmy.
Sala konferencyjna.
Zasiądźmy sobie tutaj, gdzie menadżer i najlepszy zawodnik meczu. Dzień dobry, witam was na konferencji prasowej po meczu.
Jeszcze.
No, tam taki wynik 3-2 ostatnio z Legią. Dziękuję za konferencję, do widzenia. Dobra, to chodźmy. Bo nasz zespół występuje w pierwszej lidze, ale ostatnio z Legią wygraliśmy 3-2 w Pucharze Polski. Więc no, idzie nam bardzo dobrze. Daj, wsiadaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. No.
I drugi raz w tym odcinku musimy jechać zatankować. Nie wiem, czy w ogóle dojedziemy.
No tak.
Widzowie, kończy nam się paliwo.
Szybko, szybko.
Nie!
Nie, kończyło się paliwo.
Skończyło się paliwo, to... No choć nawet się tego pojazdu teraz zepchnąć nie da, to poczekajcie, muszę podbiec po tego. Nalać do kanistra.
No.
O, zapłaciłem już po wszystkim. Dobra, teraz już jedziemy do domu.
Tylko pamiętaj, żebym po drodze rower wziął.
No, poczekaj, bo nie mogę jechać.
No jedź.
Nie mogę.
Nie chce się odpalić?
O, dobra, odpalił się. Dawaj. I jedziemy. Tutaj mamy restaurację pod złotymi łukami. A my teraz jedziemy do domu. Przy okazji Wlorix Weźmie rower. I ja teraz będę musiał jeszcze posprzątać po tej imprezie. Dobra, widzowie, jesteśmy już pod moim domem. To tutaj sobie wjadę, zaparkuję do garażu. Dzięki, Wlorix, że byłeś na moich urodzinach, to no, piona.
Dobra. No, nara.
No, nara, nara. Wlorix pojechał do domu. Teraz ja muszę posprzątać. No to zbieramy. Talerze zebrałem teraz do zlewu. Tutaj odkładam te rzeczy. Idę teraz się Obim przywitać. Siema, Obi, wróciłem już. Jak tam, piesek? Jak tam? Poczekaj, idę po jedzenie dla ciebie. Myślę, że stek mu zasmakuje. Idę mu dać steka. Siema, Obiś. Proszę, stek dla ciebie. Ej, Obi, gdzie ty siadasz? Dobra, chodź. Dobra, czyli on teraz będzie tak tu stał. Dobra, chowamy smyczkę, wkładam mojego iPhone'a i idę spać. Dzięki, widzowie, za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dawajcie, wbijajcie do mnie na kanał, zostawcie ten czerwony przycisk subskrybuj, który powinien być szary. A jeżeli jest szary, to bardzo dobrze, ale też wbijcie na kanał do Wlorixa i wbijcie u niego też 500 subskrypcji. Oby was to nic nie kosztuje, a my będziemy bardzo wdzięczni. Więc też wbijajcie na moje filmy shorts. No i pamiętajcie, będzie piosenka. Nara!